Dzień dobry, witam na konferencji prasowej Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość, w której udział biorą posłowie pan Jarosław Zieliński i pan Tomasz Kaczmarek. Oddaję głos.
Szanowni Państwo, gdy obserwujemy działania premiera Donalda Tuska, nie możemy się oprzeć między innymi takiemu wrażeniu, że premier się rozgląda bardzo uważnie dookoła siebie i się zastanawia nad tym, co by tu jeszcze można było zepsuć. No, pewnie słowami piosenki można by to powiedzieć dobitniej, ale ja tak to określę. I ostatnio upatrzył sobie formacje mundurowe, które dotąd funkcjonowały nie najgorzej i postanowił je już ostatecznie także zepsuć. Zepsuć na różne sposoby. Jest, jak wiemy, projekt, który nigdy nie dotarł do Sejmu, ustawy emerytalnej, a, ale o nim dzisiaj nie chcemy mówić, który powoduje, że funkcjonariusze odchodzą szybciej niż by chcieli w innych warunkach stabilnych na emerytury. Jest ostatnio bulwersująca sprawa podwyżek, a właściwie braku podwyżek dla niektórych służb mundurowych, która spowodowała, że odbywają się obecnie protesty tych służb, bo domagają się równego traktowania ich z tymi, którym podwyżki premier w swoim expose, i to się później znalazło w projekcie, w projekcie budżetu państwa na dwa tysiące dwunasty rok, zapowiedział. Chodzi o to, jak Państwo pamiętacie na pewno, że podwyżki od pierwszego lipca o trzysta złotych mają mieć żołnierze i policjanci, ale mają ich nie mieć strażacy, funkcjonariusze Straży Granicznej, Biura Ochrony Rządu i Służby Więziennej, która podlega Ministerstwu Sprawiedliwości. Prawo i Sprawiedliwość uważa, że trzeba doprowadzić do tego, aby wszystkie służby mundurowe były traktowane jednostkowo, przepraszam, były traktowane jednakowo, żeby były potraktowane tak samo i otrzymały podwyżki, bo nie ma żadnego uzasadnienia, żeby na przykład tylko otrzymywali policjanci te trzysta złotych, a już strażacy nie. Wszystkie służby spełniają bardzo ważną rolę, współdziałając ze sobą w sytuacjach codziennych i kryzysowych. A przypominam, że mamy przed sobą bardzo ważne przedsięwzięcie Euro dwa tysiące dwanaście, które będzie wymagało mobilizacji wszystkich służb, nie tylko policji, ale także Straży Granicznej. Pamiętamy, że część mistrzostw będzie się odbywała na Ukrainie, Straży Pożarnej, Biura Ochrony Rządu, przecież będą przyjeżdżać wysocy przedstawiciele innych państw i będą brać w tym udział także polscy funkcjonariusze, którzy wymagają ochrony, dla których y, służy Biuro Ochrony Rządu. Tak samo służba więzienna. Proszę Państwa, złożyliśmy poprawki. Podczas posiedzenia Komisji Finansów Publicznych były one rozpatrywane, stosowne poprawki, żeby znaleźć środki w budżecie, a można znaleźć, na podwyżki dla tych służb, ale niestety zostały one większością głosów koalicji rządowej odrzucone. To nie jest kwota wielka, bo razem dla służb, które mają nie otrzymać podwyżek, a podlegają ministrowi spraw wewnętrznych, jest to kwota dziewięćdziesięciu ośmiu milionów złotych. Natomiast do tego trzeba dodać jeszcze około pięćdziesięciu milionów złotych dla Służby Więziennej. Wskazaliśmy źródło w rezerwach celowych, tam gdzie zapisane są środki dla policjantów, na podwyżki dla policjantów, to jest część osiemdziesiąta trzecia budżetu państwa, rezerwy ogólnej celowe. W rezerwie siedemdziesiątej drugiej zaproponowaliśmy zwiększenie o stosowne kwoty, pokazując, że trzeba tam zapisać, posłużę się kartką, żeby nie pomylić, trzydzieści trzy miliony złotych dla Straży Granicznej, sześćdziesiąt jeden milionów złotych dla Państwowej Straży Pożarnej i cztery i pół miliona złotych dla Biura Ochrony Rządu, plus te około pięćdziesiąt milionów, jak powiedziałem, dla Służby Więziennej. Wskazaliśmy źródło rezerwy, konkretna rezerwa współfinansowanie środków, współfinansowanie inwestycji, przepraszam, z udziałem środków europejskich. Ta rezerwa jest rezerwą dużą, liczoną w kwotach miliardowych, a nie milionowych i nie była w ostatnich latach w pełni wykorzystywana. W związku z tym wydaje się, że potrzebna jest tylko dobra wola rządu, premiera, żeby z tego źródła skorzystać i wszystkim funkcjonariuszom podwyżkę od pierwszego lipca zapewnić. Bo zapewne i tak ta kwota nie będzie wykorzystana tak, jak w latach ubiegłych to bywało i w związku z tym pieniądze będą niewykorzystane, a problem nie zostanie rozwiązany. Proszę Państwa, jeżeli nie jest prawdą to, co powiedziałem na początku, ale mam wrażenie, że jest prawdą i to taką bardzo wyraźną, że zasadą rządzenia Donalda Tuska jest to, żeby wszystko zepsuć, to niech premier Donald Tusk apeluje o to bardzo mocno i wyraźnie, wyrazi zgodę na to, aby dokonać przesunięcia właśnie w tych środkach rezerw celowych i żeby wszystkie służby mundurowe otrzymały należne im jednakowe podwyżki, żeby nie było konfliktów między nimi. Zauważmy, proszę Państwa, również zjawisko polegające na tym, że ci, którzy mają zagwarantowane podwyżki, czyli policjanci, wspierają, solidaryzują się z tymi, którzy mają tych podwyżek nie otrzymać. To też, też jest bardzo interesujące i bardzo dobre zjawisko polegające na tym, że służby mundurowe pokazują, że są sobie wzajemnie potrzebne, że chcą współdziałać, że się ze sobą solidaryzują. Kiedyś Donald Tusk doprowadził do tego, że związki zawodowe nauczycieli Z N P i Solidarność, które raczej nie występowały razem, zjednoczyły się przeciwko złym decyzjom rządu, a teraz podobna sytuacja ma miejsce wśród służb mundurowych, chociaż one i tak ze sobą na co dzień współpracują, wypełniając swoje zadania i tym wspólnym protestem pokazują, że trzeba traktować je jednolicie, a nie konfliktować, dzielić i powodować, że jedne będą patrzyły z zazdrością na drugie.
Złożymy te poprawki w drugim czytaniu i będziemy się domagać tego, by zostały uchwalone. Będziemy stara-, starali się przekonać mimo wszystko tych, którzy to rozumieją, żeby poparli nasze poprawki, bo chcemy przede wszystkim większego bezpieczeństwa Polaków. Ta sytuacja osłabia bezpieczeństwo. Słabe służby mundurowe to osłabione bezpieczeństwo nas wszystkich. Dlatego upominamy się o tę kwestię i będziemy to bardzo konsekwentnie stawiać podczas kolejnych etapów prac nad ustawą budżetową na dwa tysiące dwunasty rok.
Bardzo proszę, pan poseł Kaczmarek.
Proszę Państwa, umówiliśmy się, że dziś nie będziemy poruszać tematu związanego z reformą, z nowelizacją ustawy o zaopatrzeniu emerytalnym żołnierzy i policjantów, ale pierwsze analizy wskazują, że będziemy mieli potężny kryzys z bezpieczeństwem państwa. To, co powiedział pan poseł Zieliński, premier Tusk i jego ekipa rządowa ewidentnie upodobała sobie konfliktowanie różnych grup społecznych i zawodowych. Tak jak mogliśmy to zaobserwować na przykładzie lekarzy i aptekarzy, tak dziś widać to ewidentnie na przykładzie służb mundurowych, kiedy stawia się do, do siebie przeciwstawnie policjantów, żołnierzy, strażaków, yy, służbę więzienną. W ten sposób nie można postępować, ponieważ będzie to wpływało bardzo demoralizująco na funkcjonariuszy pracujących na rzecz bezpieczeństwa państwa i dbających o nasze wspólne bezpieczeństwo i nasze mienie. Drodzy Państwo, tuż po expose premiera Tuska Ministerstwo Spraw Wewnętrznych udzieliło odpowiedzi w kwestii podwyższenia uposażenia dla funkcjonariuszy policji i wojska. Wskazano, wskazano kwotę trzystu złotych. Wtedy podsekretarz stanu pan Adam Rapacki na piśmie wskazał, że będzie to kwota przeciętna i będzie to kwota brutto. Ja w trakcie rozmów z przedstawicielami policji, wojska, rozmawiając z policjantami, usłyszałem jedno zdanie. No, chciano dobrze, a wyszło jak zwykle. Po zdecydowanej reakcji przedstawicieli Prawa i Sprawiedliwości, po zdecydowanej reakcji przedstawicieli służb mundurowych, na ostatniej Komisji Administracji i Spraw Wewnętrznych pan Cichocki, w mojej ocenie mając strach w oczach przed jeszcze większymi reakcjami ze strony tych służb, powiedział, że będzie to kwota dla każdego funkcjonariusza równa. Tylko ja chciałbym usłyszeć odpowiedź, w jaki sposób ta kwota będzie umiejscowiona, czy będzie to do uposażenia, do dodatku, który jest uznaniowy, czy będzie to przyznane na przykład podwyższeniem mnożnika przy stopniu. Tych odpowiedzi nie mamy i nie możemy tutaj liczyć na rzetelność ze strony rządu i mamy kryzys dzisiaj w służbach mundurowych, ponieważ widać, jak lawinowo zaczynają odchodzić ze służby funkcjonariusze.
Ja jeszcze może uzupełnię, proszę Państwa, o, o dwa wątki króciutko. Mianowicie myślę, że warto wiedzieć, o jakich my mówimy uposażeniach, bo być może społeczeństwo jest różnie o tym informowane i ma być może częściowo nie do końca zgodne z rzeczywistością informacje, bo ich niestety tak nie można się łatwo doszukać choćby w przekazach, w przekazach, które Państwo prezentujecie, bo te dane też nie są prezentowane chętnie przez resort. Otóż strażak, dla przykładu podam, strażak, który zaczyna pracę w Państwowej Straży Pożarnej, otrzymuje, to jest jego najniższe wynagrodzenie, tysiąc pięćset czterdzieści złotych. To jest podana kwota netto, czyli tyle zarabia i to chyba nie jest wygórowana stawka. Czym zachęcić teraz do pracy strażaków i innych funkcjonariuszy innych służb przy takich wyjściowych uposażeniach, wiedząc, że są to służby, które narażają człowieka na niebezpieczeństwo. Akcje są bardzo różne, łatwiejsze i trudniejsze, ale często zdarzają się bardzo trudne i każdy musi być na to przygotowany. To jest, proszę Państwa, kwestia pierwsza. Kwestia druga to są te mnożniki, czyli wielokrotności kwoty bazowej. To jest tak liczone, że dla każdej służby ustala się wielokrotność kwoty bazowej i jeżeli chodzi o obecny stan, to to wygląda w ten sposób. Ja też posłużę kartką, żeby dokładnie przywołać Państwu. Tak, te, te mnożniki wyglądają tak. Straż Graniczna ma dwa przecinek sześćdziesiąt siedem procent, dwa przecinek sześćdziesiąt siedem, Straż Graniczna dwa przecinek sześćdziesiąt, Straż Graniczna, Policja dwa przecinek sześćdziesiąt pięć, Państwowa Straż Pożarna dwa przecinek pięćdziesiąt dziewięć, Służba Więzienna dwa przecinek sześćdziesiąt pięć, a kwota bazowa to tysiąc pięćset dwadzieścia trzy złote brutto. I proszę sobie to teraz przeliczyć. Przeciętne wynagrodzenie jest właśnie tak liczone. tysiąc pięćset dwadzieścia trzy złote brutto razy ten mnożnik. To jest średnie, to, przepraszam, to jest przeciętna y, wysokość wynagrodzenia funkcjonariuszy w poszczególnych służbach. Nie jest ona, gdy się zważy, że to jest y, podawane w kwotach brutto, chyba zbyt wysoka. I w związku z tym trzeba to rozpatrywać w tym kontekście. Ponadto zauważcie Państwo, że służba, która ma najmniejszy wskaźnik, czyli Państwowa Straż Pożarna, nie ma przewidzianych podwyżek. Ja się o Straż Pożarną szczególnie upominam, chociaż o wszystkie służby, dlatego że to ona jest zawsze pierwsza, to wynika ze statystyk, na, na miejscu trudnych, tragicznych zdarzeń. Najczęściej ona świadczy pierwszą pomoc, zanim jakiekolwiek inne służby dotrą na miejsce zdarzeń. I ostatnia kwestia to informacja, na którą czekają na pewno pracownicy cywilni służb mundurowych, a jest ich też znaczna liczba. My się w swoich poprawkach do budżetu upomnimy również o pracowników cywilnych. W samej policji pracowników cywilnych jest ponad dwadzieścia cztery tysiące. W innych służbach mniej stosownie, ale też są zatrudnieni. Przypominam, że był taki okres, kiedy i dalej ta filozofia jest podtrzymywana, zresztą bardzo słusznie, że te stanowiska, które nie muszą być stanowiskami mundurowymi, są zamieniane, były zamieniane na stanowiska cywilne. Więc jeżeli na przykład ktoś pracuje na stanowisku, które mogłoby być mundurowe, jest cywilne, teraz nie otrzymuje w związku z tym, że nastąpiło to ucywilnienie podwyżki, aby otrzymał, gdyby był funkcjonariuszem, to oczywiście rodzi dodatkową frustrację. Więc upominamy się także w swoich poprawkach, upomnimy się o pracowników cywilnych służb mundurowych.
Ja chciałbym jeszcze na koniec powiedzieć, że duży niepokój budzi ignorancja pana Cichockiego w podejściu do służb mundurowych. Jeżeli on na posiedzeniu komisji przedstawia, że ma do dyspozycji w budżecie dwieście dwa miliony złotych na podwyżki dla funkcjonariuszy policji i rozumie solidarność funkcjonariuszy z innymi służbami i zapowiada, że jeżeli ta solidarność jest tak bardzo mocna między nimi, to niech tym budżetem się po prostu podzielą. Co w efekcie da, że podwyżka nie będzie wynosiła trzysta złotych, a będzie o wiele, wiele mniejsza. W ten sposób tych ludzi nie można traktować, ponieważ będzie to wpływało w bardzo deprawujący sposób na służbę.
Dziękuję bardzo. Prosimy o pytania. Jeżeli to wszystko, dziękuję bardzo.
To jeszcze może, jeżeli nie ma pytań, to jeszcze jedna kwestia, bo też pojawiła się taka dyskusja, skąd wziąć te pieniądze na podwyżki, no bo przecież zawsze trzeba wskazać źródło. Taka zresztą jest procedura prac nad ustawą budżetową. Był pomysł, nie nasz, żeby przesunąć wewnątrz resortu spraw wewnętrznych środki z innych wydatków na podwyżki. Otóż to jest niebezpieczne. Był pomysł, żeby z rezerwy na przeciwdziałanie skutkom sytuacji kryzysowych, powodziowych w szczególności, przejąć te pieniądze. Uważam to za pomysł niebezpieczny. Tam muszą być zapisane środki, bo przecież nie wiemy, czy wystąpią jakieś stany zagrożenia w ciągu roku, który się dopiero zaczyna, czy nie. Tutaj bym nie ryzykował i byśmy nie ryzykowali jako Prawo i Sprawiedliwość takiego posunięcia, a rezerwy, które wskazujemy, te niewykorzystywane i duże, mogą być naprawdę dobrym źródłem sfinansowania tych wydatków, tylko potrzebna jest na to zgoda premiera, czyli zgoda obozu politycznego, który ma większość w Sejmie. Na taką zgodę oczekujemy. Jeżeli jej nie będzie, to znaczy, że tak naprawdę premier postanowił skonfliktować służby mundurowe w Polsce i przeciwstawić jedne drugim, co jest po prostu działaniem szkodliwym i nigdy premier rządu czegoś takiego nie powinien robić.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Dziękujemy.